Bo na pewno ja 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 miałbym jak.
Bob złotówa wita Was wszystkich. Mamy dzisiaj trochę wiadomości ze świata freak fightów. Mianowicie Denis Labryga znalazł w końcu wspólny język z Kamilem Tazim Mataczyńskim.
Nie no, bo na pewno ja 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 miałbym jak miałbym.
Ja miałem w ogóle jakiś typu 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 półpasiec? Typu półpasiec? Typu półpasiec?
Uczyłem się całe życie języków, niemieckiego, angielskiego, nawet japońskiego i okazuje się, że największe trudności mam właśnie z naszym ojczystym językiem, jeśli chodzi o rozumienie tego języka.
Wow, klientka, klientka się liczy, no chrap, no chrap, przecież no, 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 najba, ten, pan, pana, pana była mocno na było widać.
Dlatego zapraszam na kilkusekundowy materiał.
Ja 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 miałbym jak.
Ja miałem w ogóle jakiś,
Bo na pewno ja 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 miałbym jak.
ja miałem w ogóle jakiś, wow, klientka, klientka się liczy, no chrap, no chrap, przecież no, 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 najba, ten, pan, pana.
No i teraz jeszcze apel, jeżeli, jeżeli mamy jakichś śmiałków, którzy podjęliby się próby przetłumaczenia tego tekstu, yy, mamy do wylosowania bardzo cenne nagrody, między innymi buty sportowe, a są to nie byle jakie buty, bo są to cichobiegi renomowanej firmy Szelest. Do tego mamy dwadzieścia zegarków rumuńskiej firmy Klepsydra i trzydzieści zamrażarek firmy Grzejnik.
Nie no, bo na pewno ja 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 miałbym jak miałbym.
No chrap, no chrap, przecież no, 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 najba, ten, najba, ten, najba, ten,
Tym właśnie troszeczkę niewyraźnym akcentem oddajemy głos do studia. Halo, halo Marku.
Halo, halo Mietku?
Jest elegancko, profesjonalnie.